Proszę bardzo, uwaga, dźwięk.
Zapiszę.
Kamera.
Kamera speed.
Cisza na planie. Klaps. Akcja.
Dlaczego go zabiłaś?
To nie ja.
Kłamiesz.
Tam był ktoś jeszcze.
Na pewno nie możesz nam nic o niej powiedzieć?
Mamy przeciek. Jeden z naszych zdradził.
Będziemy przesłuchiwani?
Dziewczyna. Na pewno coś wie.
Jak długo jeszcze mam czekać, co? A jeśli się dowiedzą?
Za mało.
Przecież tak się umawialiśmy.
Cena poszła w górę. Królik przy telefonie.
Łącz mnie z kapitanem Sokołowskim.